Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek, no to piąty z serii pod tytułem Historia pewnego zdjęcia i myślę, że chwilowo ostatni, bo mam plany na montaż czegoś ambitniejszego w następnym tygodniu. W każdym razie, dlaczego to zdjęcie? No powiem Wam, że to jest najpopularniejsze zdjęcie, <laughs> jakie zrobiłem. <laughs> Na to wychodzi. Swego czasu dużo wrzucałem zdjęć na pięćset piksel i z dwa lata chyba wrzucałem te zdjęcia. No tam. Teraz nie wrzucam, bo w sumie co chciałem, to dałem. Ale to jest fotka, która ma pięć i pół tysiąca, ponad pięć tysięcy wyświetleń, sto sześćdziesiąt polubień. No jest ciekawa generalnie. Z tych wszystkich tutaj fotek, które ostatnio wrzucałem. Dam Wam link w opisie. Jest to zdjęcie, które ludziom podobało się najbardziej. No generalnie w tej kategorii ludzie czy portret wyświetleń jest zawsze dużo, dużo więcej niż w innych kategoriach. No może czasem krajobraz, ale jednak no, też jest taka kwestia tego, że kategoria jest popularna. Dobra, wracamy do zdjęcia. Historia tego, tej fotki. E, już Wam mówię, to powstało na zjeździe Hasydów w Lelowie na początku lutego dwa tysiące dwudziestego roku. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no z wiadomych względów zjazd się nie odbył, chociaż do Leżajska przyjechali, ale chyba tylko miejscowi z zagranicy, nikt się nie zjawił. No i oni tam przyjeżdżają na grób Cadyka wokół, wokół tego, tej ich synagogi, no tego grobu po prostu tam tańczą, śpiewają. Mam ten film na YouTubie, możecie sobie oglądnąć. Jest tam chyba sprzed roku. Hasydzi w Lelowie dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące dwudziesty. Kurde, zamulony już jestem wieczorem. Słabo to nagranie wyjdzie, ale kurde, obiecałem sobie, że coś nakręcę. Zobaczcie przykładowe foty. To jest jedyna, jedyna reporterska, syn Karol, mój czteroletni, ją pyknął, wykadrowałem. Siedział po prostu w wózku i strykał kompaktem Canona. <laughs> Taki reportaż wyszedł, ale ja ogólnie skupiłem się na portrecie, bo miałem szkło typowo portretowe. Dzięki Wiesiu za Samyanga sto trzydzieści pięć. Jeszcze miałem chyba od Tomka Samyanga dziewięćdziesiąt, od Michała chyba e, też jakiegoś Samyanga, tylko już nie pamiętam jakiego, chyba dwusetkę. Czy Nikora dwusetkę? Jezus, nie pamiętam, ale same stałki. Nastawiłem się na zrobienie jakichś fajnych portretów. Potem wam je mniej więcej tak omówię. A tak na szybko chciałem je przewinąć, żebyście wiedzieli, jak tam, no, klimat tego miejsca, jak to wyglądało. Polecam sobie fi- kilka filmów oglądać, bo tam po prostu widzimy te wszystkie obchody, te tradycje, no co oni tam robią generalnie na miejscu.
Czym zrobiłem to zdjęcie? Nikon D dwieście plus Samyang sto trzydzieści pięć o świetle dwa, czyli taka typowa portretówka. Ja go kiedyś miałem, robiłem w nim zdjęcia zbliżeniowe. Bardzo fajne optycznie szkło, dużo tańsze niż inne, no wyostrzenie manualne, ale optyka niesamowita. Na I S O dwieście pięćdziesiąt z tego względu, że z D dwieście I S O czterysta, no to już jest słabo, bo musielibyśmy mieć idealną kompozy-, ekspozycję, a tutaj mi się to nie udało, popsułem trochę to zdjęcie, potem zobaczycie. I przy I S O ciężko było odzyskać te wszystkie detale, które tutaj są całkiem dobre, nie? No wiadomo, matryca tam ma dziesięć megapikseli, więc przy dużych powiększeniach nie będzie to idealne. Natomiast na potrzeby internetu czy jakichś dużych wydruków jest w sam raz. Otwarta przysłona, to jest, ta sto trzydzieści pięć to jest ekwiwalent dwustu dwóch milimetrów na pełnej, dla pełnej klatki. No i czas migawki jedna dwusetna. To, to jest tak na granicy, jak się ktoś rusza, tam przemieszcza. No generalnie ten pan tutaj się nie ruszał, można było przymierzyć. Kilka zdjęć przestrzeliłem jedno mniej więcej, trafiłem w oko. No i o to chodzi. D dwieście, powiem Wam, ma tą starą matrycę C C D i przy wyższych czułościach, no i w krajobrazie i w jakichś tam zdjęciach jakichkolwiek sytuacyjnych, no to jeśli się dobrze nie naświetliło, potem jest kupa. Tutaj w ogóle parametry przysłony pokazują mi przy, no jak wyświetliłem sobie parametry zdjęcia, to tam pokazuje mi niedoświetlenie o cztery działki przysłony. I widzicie, tak wyszedł oryginał. Troszeczkę jest ciemno. No w ferworze focenia trudno wszystkie parametry, trudno nad wszystkimi parametrami zapanować. Więc tak wygląda oryginał, <laughs> haha, tak już po zmianie. Tryb manualny. Tylko tak się w ogóle dało focić Samyangiem i, i D dwieście. No właściwie w każdym obiektywie, w każdym, każdym aparacie musielibyśmy ten tryb przyjąć. Nie da się inaczej. Kompozycyjnie powiem Wam, no to jest taki klasyczny portret, wiadomo. Nie reportaż, bo na to się nie nastawiałem. Mam kilka tych zdjęć reportażowych, widzieliście na szybko przed chwilą. W filmie polecam, nie będę tutaj przedłużał. Polecam Wam, żebyście sobie zobaczyli. Ale koncepcja była taka, proste kompozycje ze zmytym tłem i fotografowanie tych hasydów podczas różnych czynności, modlitwy, nie wiem, rozmowy, palenia papierosów, rozmyślania. To wszystko miało tworzyć jakąś taką mini opowieść. No bo generalnie pyknięcie samego portretu, jak ktoś stoi, no to, no to, no to no jest banalne, nie? Niektórzy tam odczytywali z jakieś informacje z tych swoich starych telefonów komórkowych. To też jest, to też jest jakaś taka mini opowieść, która robi oryginalne zdjęcie portretowe inne niż standard, nie? Do którego jesteśmy przyzwyczajeni, że ktoś stoi i patrzy się nam w obiektyw. No a tutaj tego nie ma.
Co ważne, no, podkreślamy twarz. Twarz jest istotna, wyraz twarzy, nie wiem, oczu, to, co te dane osoby robią. Zobaczcie sobie przykładowo tutaj też jest jakaś niewielka opowieść. Tutaj widzimy fotoreportera. Nie wiem, czy to nie Tomek jest czasami, ale no nie chcę wymyślać. Można było to tak przyciąć nawet. Tu jest ognisko. On tutaj coś odczytuje, to sobie przypala. Fajny portret. Niby nie widać oczu, ale, ale jest jakaś taka niewielka opowieść. O, tutaj fajna kompozycja nawet. To się tak fajnie komponuje w kadrze. Kapelusz jest ucięty, a tutaj taki to ramię jak gdyby zamyka kadr z tej strony, ten bark zamyka ten kadr z tej strony. Tutaj palec e, jak gdyby wskazuje twarz. Widać jakąś ciekawą rozmowę. Oni jednak coś nie tylko, nie tylko rozmawiają, rozmawiają, ale jeszcze coś robią, on odpala papierosa. W tyle widać, co się dzieje wokół, że to nie jest jak gdyby takie oderwane, oderwane od rzeczywistości czy od, od wydarzenia ujęcie. Także mamy kontekst, mamy fajną rozmowę, wypełniają cały kadr i jest gra kolorów, rozmyte tło, no i faktura twarzy, broda, ten kontrast między skórą, koszulą, ciemnym garniturem, kapeluszem, twarzą, nie? O to właśnie tutaj chodziło. Tak samo tutaj, nie? Taka kompozycja. On jest widoczny w mocnym punkcie kadru, reszta dookoła rozmyta, ale jest widoczny kontekst wydarzenia, że no, jest jakieś wydarzenie nacechowane religijnie, rozmawiają, widać skupienie na twarzy, ostrość na oczy. Podobnie tutaj, nie? No to jakieś takie, no tutaj sobie pali papierosa, też nie jest to złe. To tak samo tutaj. No nie będziesz te zdjęcia omawiał, bo to generalnie chodzi nam o to jedno zdjęcie. Więc tutaj też koncentracja na tej jednej czynności, czyli modlitwie, podkreślenie właśnie brody, która koresponduje z kolorem, z kolorem drugiego planu, czyli z tym ogniem. O, tutaj taki odblask wyszedł, nie usunąłem go. A dobra, nie rzuca się jakoś w oczy. Chociaż w niektórych chyba tam opcjach to usuwałem. Obcięcie górnej części, bo jakbyśmy mieli górną część, powiedzmy tą czapę całą, to generalnie niepotrzebnie by ten kadr zajmował, niepotrzebnie to zdjęcie by zajmowało tą, wypełniało tą górną przestrzeń, bez sensu. Czapa jest obcięta, można by to było nawet jeszcze mocniej zrobić, powiem wam tak. O, nawet tak, nie? Żebyśmy się skupiali na twarzy, na oczach, na czynności, na brodzie, <laughs> że na brodzie, na, znaczy generalnie na wizerunku tej osoby i na tym, co wykonuje. Także mamy e, kompozycyjnie bardzo fajny układ. Kolor brody, kolor tła.
Ciemny garnitur, który się praktycznie tutaj zlewa z otoczeniem, jest lekko jednak ten kontur widoczny. Tutaj nawet wcześniej była, była jakaś osoba, ja ją troszeczkę przyciąłem, ale ten cień jest właśnie spowodowany tym, że tutaj mi ktoś wlazł w kadr. Biała krawędź książki, fajnie, fajnie jak gdyby podkreślona, ale też niewidoczna, no bo na pełnej przesłonie nie jest to widoczne. Wzrok skupiony właśnie na książce. I generalnie te kolory takie właśnie nawiązujące do typowego analoga. Nie? Współczesną lustrzanką byśmy takiego czegoś nie otrzymali. Czekajcie, przepiję, bo mi zaschło. A tutaj z D dwieście jest ten właśnie taki klimat zdjęcia analogowego. Słuchajcie, mam taki mini scenariusz, bo kurde, bym wszystko zapomniał. Dobra, nie może. Nie wszystko może opowiem jak trzeba, ale co ważniejsze, myślę, że zagadnienia opowiedziałem. Teraz co? Jak to obrabiałem? Trochę, trochę widzicie, spaprałem to zdjęcie, no jest ciemne, nie? Właściwie nawet można by było z J, z J P G go obrobić. Nie, trzeba by było nawet rawa. Kiedyś zrobię taką serię, jak obrabiam J P G. Da się bardzo fajnie. Naprawdę. Jeszcze jak na niskim I S O jest, ale zobaczcie. No wydaje się, że zdjęcie jest paprane. No i do niczego. Ciemne, szarobure, no, oczy się wydają nieostre. No nieprawda. Pyk. Już rozjaśniamy środek. Ja to zwykle wtyczkami Nika robiłem. Rozjaśniamy środek. Light and Center taka funkcja. Chyba nawet dałem winietę. Tak, winieta dodała się automatycznie w tym, w tej wtyczce, bo odwróciłem proporcje. Środek jasny, brzegi ciemne. Ale to było za mało. Usunąłem jeszcze tą taką poświatę, tak zwaną sraczkę, jak ja to nazywam, która, no szczególnie jeszcze w D dwieście, to tam jak się na przykład ustawi balans bieli na światło, to o, na światło słoneczne to, to <laughs> ciężko to potem usunąć, ale nawet w auto taki jest, taka jest poświata. I usunąłem to, może nawet trochę za bardzo, ale potem się okazało, że, że chyba nie, no taka jest ta cera. Wydawać się może, że wyblakła, ale jednak nie. Jednak to jest taki typowy kolor cery kogoś, kto nie jest opalony. Zobaczcie, pyk, pyk. I ta dominanta barwna ucieka nam. Można by było zostawić więcej czerwieni na drugim planie, teraz widzę. No ale co? Tutaj przyciemniłem, środek zostawiłem.
Zobaczcie, ale ta czerwień w tyle powróciła. Lekkie ostrzenie, ale głównie brody. Nie ostrzyłem oczu, bo zobaczcie, na I S O dwieście pięćdziesiąt, kurczę, no już to, już te szumy się pojawiają. To jakbym dał I S O sto i idealnie to zrobił idealną ekspozycję, byłoby naprawdę żyleta. D dwieście to jeszcze z takim fajnym obiektywem. Ale zobaczcie, nie jest źle. Lekko podostrzyłem oczy i krawędzie tutaj yy, twarzy, ale mocno brodę. To nie to. No i teraz zmniejszenie do internetu. Pyk. Powinno wystarczyć. Więc tak to w skrócie wygląda. Bardzo ciekawie. Mi się też podoba. Powiem Wam, że, że, że siadł ten portret. Zaletą kadru jest to, że ten gość po prostu ma miły wyraz twarzy. Nie? No, sympatycznie mu patrzy z oczu i no nie trzeba było wiele kombinować, tylko proste ujęcie podczas jakiejś czynności z ciekawym drugim planem. Eee, Co jeszcze ode mnie? Chyba to wszystko. Przeglądam właśnie scenariusz, czy tu czegoś nie pominąłem. Może pomieszałem, ale wydaje mi się, że najważniejsze zagadnienia poruszyłem. Także widzicie, żeby zrobić fajny portret, nie trzeba jakiegoś super sprzętu. Myślę, że o tym też kiedyś nakręcę filmy, co takim D dwieście można jeszcze zrobić do tej pory. D dwieście, kurde, za dwieście wychodzi. Ten, który mam, jest w dobrym stanie, małym przebiegiem. No to za trzysta może bym go sprzedał. Ale D dwieście plus dobry obiektyw, to właśnie takie fajne portrety powstają. Musimy jednak pamiętać, żeby zaplanować sobie plan obróbki. Bo widzicie, bez obróbki słabo. No przecież tu nie przyjdziemy z blendą, nie? <laughs> Nie będziemy ganiać z blendą i doświetlać. No to natomiast lepszym sprzętem to podniesiemy sobie I S O i potem fajnie obrobimy bez jakichś szumów. A to jest taki urok, że można się nauczyć dużo robiąc takim starym obiektywem, starym aparatem, z dobrymi obiektywami. Ja powiem Wam, że tutaj taka partyzantka była, bo ja przyjechałem praktycznie tylko z korpusem. Przez wiele miesięcy w ogóle żadnych zdjęć nie robiłem, no ale tutaj koledzy mieli obiektywy. Dziękuję im jeszcze raz za, za pożyczenie i tylko, wiecie, podpinałem, obchodziłem, oddawałem, no i całkiem fajny reportaż wyszedł, jestem bardzo zadowolony. Nie wiem, czy bym drugi raz pojechał. Temat zrobiony, pewnie by się coś fajnego pyknęło, ale, ale chyba nie. Także zobaczcie jeszcze raz. Podkreślenie twarzy, winieta, gra kolorów, kontrasty i super kadr. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam.